Chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić uczestników siódmej edycji konkursu Raporty Społeczne. Społeczna odpowiedzialność biznesu coraz bardziej wkracza również do polskiego krajobrazu działalności spółek, przedsiębiorstw, które chcą mieć w swoim niejako backgroundzie taką informację, że są firmami, które są społecznie odpowiedzialne, że to nie jest tylko odpowiedzialność w sprawach, które dotyczą sposobu zatrudnienia, wynagradzania pracowników, dbałości o bezpieczeństwo i higienę pracy, ale również jest to dbałość między innymi o środowisko, dbałość również o transparentność swoich kontraktów. Jest to również dbałość o to, aby ta działalność firm przynosiła również konkretny i wymierny efekt społeczny. Miałem okazję w ubiegłym roku uczestniczyć w ocenie takiego konkursu i powiem, że przechodziło to najśmielsze takie, bym powiedział, oczekiwania z mojej strony, bo na przykład mała firma, która produkowała chociażby urządzenia czy wyposażenie związane z drogami, pozwoliła sobie na takie przedsięwzięcie, które miało służyć bezpiecznemu uczestnictwu osób pieszych, a w szczególności dzieci i młodzieży w ruchu drogowym, kupując im zarówno urządzenia, jak i kupując również odblaski, które miały uczynić pieszych widocznych w ruchu drogowym. Czyli spełniała z jednej strony swoje zadanie związane z prowadzeniem działalności biznesu, a z drugiej strony pokazywała, że firma to może również inicjować akcje społeczne. Podobnie dotyczyło to wielkich operatorów, ale zwracam uwagę na tę małą firmę, ponieważ okazuje się, że ta odpowiedzialność społeczna biznesu może nie tylko być raportowana, nie tylko może być jakoś popularyzowana przez wielkie firmy działające na polskim i na europejskim rynku, światowym rynku, ale również przez małe firmy. Ponadto chcę Państwu również zaanonsować, że jesteśmy w trakcie prac nad zmianami dwóch dyrektyw, w których społeczna odpowiedzialność biznesu w relacjach między innymi z prawami człowieka ma być wprowadzona do ustawodawstwa europejskiego, choć staramy się, aby ona była przede wszystkim marką, a niekoniecznie obciążeniem dla wszystkich firm prowadzących działalność gospodarczą. Pozdrawiam wszystkich Państwa w ramach siódmej edycji konkursu za rok 2013.